Wbrew temu, co myślisz, używanie lokówki i suszarki może mieć dobroczynny wpływ na zdrowie Twoich włosów. Organix zawiera bowiem specjalne składniki ochronne, które uaktywniają się pod wpływem ciepła i znacznie poprawiają strukturę Twoich włosów. Lokówka, suszarka i Organix zapewnią Twoim włosom piękny wygląd i zdrowie, od cebulek aż po same końce. Organix. Ciepło wydobywa piękno Twoich włosów.
Moje włosy siwieją i są bez wyrazu. Potrzebuję farby, która je trwale pokryje.
Czy mogę ci coś doradzić? Wypróbuj farbę Palette. Trwały kolor, który skutecznie kryje siwiznę. Farba Palette to delikatny krem, który nie niszczy włosów.
Jaki piękny połysk. To wspaniałe uczucie tak pięknie wyglądać.
Palette. Farba do włosów w kremie. Trwałe kolory pełne ekspresji. Firmy Schwarzkopf. Katar? Podrażnione gardło? Gorączka? Weź Fervex. Fervex to skuteczny wieloskładnikowy lek przeciw objawom przeziębienia i grypy w postaci ciepłego napoju o smaku cytrynowej herbaty. Fervex. Przeciw objawom przeziębienia i grypy.
Jacobs, ten aromat zawsze zbliża.
Ser Kraft jest tak smaczny, że musi się w tym kryć jakiś sekret. Ale jaki?
Ja wiem! Każdego roku wielka łycha oblewa cały księżyc mlekiem.
Bo księżyc jest z sera.
A ser z księżyca przywożą go kosmonauci.
Więcej mleka to lepszy smak oraz mnóstwo wapnia i białka. W dwóch plasterkach sera Kraft jest ich tyle samo, co w szklance mleka.
Mmm, księżycowa pycha.
Pełna mleka.
Ser Kraft. Szklanka mleka w dwóch plasterkach.
Tam w górze.
Czyje to są urodziny?
To krówka Milka skończyła dwadzieścia pięć lat i zaprasza do zabawy. Wyślij pięć opakowań po dowolnych czekoladach Milka, a śliczna pluszowa krówka trafi do ciebie.
Wszystko w porządku?
Kawa Maxwell House. Życie w każdym ziarenku.
Kiedy ból chwyta za gardło, nie ma jak stare, wypróbowane sposoby.
Olejek mięty pieprzowej łagodzi ból.
Podobnie mentol.
Chlorek benzalkonium i tymol działają bakteriobójczo,
chroniąc przed poważniejszymi infekcjami.
I jeszcze olejek eukaliptusowy.
Septolete. Pięć aktywnych składników w jednej pastylce łagodzi ból i zapobiega poważniejszym infekcjom. Septolete. Kiedy bakterie atakują, odpowiedz kontratakiem.
Nescafe obudzi cię natychmiast. Łagodnie, lecz stanowczo.
Spróbuj Nescafe Classic. Znajdź swój rytm.
Młoda kobieta skarży się na ból głowy. Niezbędna natychmiastowa pomoc.
Okej, szklankę wody.
Szklankę wody.
Musujący Eferalgan pięćset.
Ponieważ Eferalgan pięćset jest w formie musującej, organizm szybciej go wchłania, lek szybko i skutecznie przynosi ulgę.
Pacjentka czuje się lepiej.
Uśmiecha się.
Ból minął.
Eferalgan pięćset. Bardzo szybka ulga w bólu.
A jaki kolor mają moje zęby?
Żółty, beżowy.
Czy chcesz, by twoje zęby były bielsze? Wypróbuj Colgate Sensation Whitening, która działa na dwa sposoby. Po pierwsze, sprawia, że zęby są bielsze. Po drugie, chroni je, aby pozostały białe i zdrowe.
Spróbujmy jeszcze raz.
Colgate Whitening. Naprawdę bielsze zęby. W promocji Colgate Whitening wyruszysz w romantyczną podróż na Karaiby lub dostaniesz jeden z tysiąca kolekcjonerskich zestawów z filmem Titanic. Szczegóły na opakowaniach.